Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Cześć, ze mną jest Michał Materla, który zawalczy na najbliższej gali E F M Show w, w Sofii. Powiedz mi, jak w ogóle nastrój przed walką, jak ci idą przygotowania?
No witam, wszystko w najlepszym porządku. Zostały niecałe trzy tygodnie, więc to jest czas, kiedy odpuszczę już troszeczkę takie mocne treningi po to, żeby łapać świeżość i myślę, że, że z, z wagą też nie powinno być problemu, bo tu mamy catchweight na osiem, osiem, osiemdziesiąt osiem kilo, więc y, tylko nic, tylko czekać, odliczać dni.
Takie warunki w catchweighcie właśnie ci się podobają, czy wolałbyś, żeby była to jednak sztywna kategoria wagowa?
Chyba, chyba im, im jestem starszy, tym jest ciężej robić tą wagę, więc w sumie to mi pasowało, że musimy, że możemy zrobić ten catchweight, nie?
Duży rewanż, bo po piętnastu latach praktycznie. Tak. To daje jakieś dodatkową motywację, wzbudza jakieś dodatkowe emocje w tobie?
Emocje na pewno. Dodatkową motywację nie, bo jestem zawsze zmotywowany, ja po prostu lubię trenować i, i lubię stawiać sobie wyzwanie każdego dnia, ale na pewno będzie miało to dodatkowe emocje, bo mówię, yy, każda przegrana gdzieś tam jest mocno zakorzeniona w mojej głowie.
Mhm. A jakoś inaczej się przygotowujesz teraz do tej walki w catchweighcie niż, niż to było, w, kiedy sztywną wagę robiłeś?
Nie, nie, no jakby no, mam gdzieś tam furtkę taką małą, że aż nie muszę tak mocno się katować, jeżeli chodzi o dietę.
Twój przeciwnik nie walczył praktycznie dwa lata, ty też miałeś sporą przerwę. Jakoś to wpływa na ten okres przygotowawczy?
Nie, nie, dla mnie jakby no, moja ta przerwa nie była aż tak, tak długa, przecież miałem okazję zawalczyć w zeszłym roku y, trzy razy, więc y, nie ma tutaj żadnego problemu to dla mnie.
Jakieś plany masz po tej walce, czy, czy na razie żyjesz?
Nie, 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 koncentruję się tylko i wyłącznie na tej jednej walce, zawsze tak jest. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś większych kontuzji jeszcze w tych przygotowaniach, bo to już ten najgorszy okres mam za sobą i w walce samej po prostu będę miał szansę dalej sobie gdzieś tam wybierać jakieś pojedynki, nie?
A jak wyglądał teraz ten wybór rywala, bo tutaj mówiliście o tym, że były pewne inne propozycje. Jak to się stało, że ostatecznie skończyło się, się na takim zestawieniu?
No, wiesz co, to jest jakby technicznie pytanie bardziej do Norbiego. Ja powiedziałem Norbiemu, że nie jestem osobą, która w jakikolwiek sposób chciałaby tutaj e, uczestniczyć w wybieraniu sobie przeciwnika, więc proszę go, żeby tylko podał mi nazwisko osoby, z którą będę walczył, żebym wiedział i tylko to wszystko, nie?
A masz jakiegoś zawodnika, z którym chciałbyś jeszcze zawalczyć? Może jakiś inny rewanż?
Pff, rewanże zawsze są e, takie dla mnie, e, powiedziałbym, wyzwaniem dodatkowym, no bo to jest taka dodatkowa, dodatkowa emocja. Ale nie, no mówię, koncentruję się teraz na tej walce i, i potem będziemy mogli wrócić do tematu.
Zbliża się też teraz gala K S W, gdzie, gdzie długi czas walczyłeś. Jak widzisz teraz zestawienie, w, w, gdzie w obronie pasa będzie walczył Soldic?
Bardzo fajna walka. Myślę, że tutaj Soldic na pewno jest faworytem w tej walce, ale mówię, nie, nie doceniałbym tutaj Patryka Kincla. Pokazał w jednej walce, w pierwszej walce z Tomkiem Drwalem, jak i w drugiej walce yy, z Tomusiem naszym Romanowskim, że ma bardzo dobrą pracę na nogach i, i w momencie, kiedy sprowadzi partnera do, do, do parteru, to też nie jest łatwym przeciwnikiem. Więc no, to ciekawe zestawienie, z, z miłą, z miłą chęcią zobaczę i, i jak to się potoczy, nie?
Rewanż z Soldiciem chciałbyś kiedyś jeszcze stoczyć?
O, zdecydowanie tak. No, to jest to walka, która gdzieś tam mocno mi siedzi w głowie, bo, bo mówię, popełniłem tam błąd, za który zapłaciłem już największą cenę. Yy, prywatnie go bardzo szanuję jako sportowca, lubię, ale mówię, myślę, że jakbym miał możliwość jeszcze raz, żeby się fajnie przygotować i, i stoczyć walkę, to, to walka mogłaby wyglądać inaczej.
Wchodziłoby w grę takie zestawienie w, w E F M?
Wiesz co, to chyba, chyba tak, no nie wiem, no nie, nie, nie jest to do końca pytanie odpowiednie dla mnie chyba, ale no wszystko jest możliwe, wiadomo, to jest tylko kwestia tego, żeby dogadać szczegóły w kontrakcie, mieć taką możliwość i, i tylko kwestia dźwięków.
Mówisz, że ta walka ci, ci mocno siedzi w głowie. Masz jeszcze jakieś takie, które gdzieś tam mocno cały czas są zakorzenione?
Każda przegrana. Każda przegrana, mogę właściwie na tyle, ile właściwie podać przebieg w to moich tych walk przegranych. One są mocno gdzieś tam zakorzenione i, i, i czasami do nich wracam po to, żeby nie popełniać tych samych błędów w kolejnych walkach.
Jak widzisz dalej swoją karierę w ogóle? Bo, bo odszedłeś z K S W, teraz walka w E F M.
Pasmo, pasmo nieustających sukcesów.
Jeszcze raz. Ale możemy się, możemy się...
Biznesowo-sportowych.
<laughs> Do, do, do tego ci życzę oczywiście, ale p-, czy jakieś, jakieś plany na następne? Pytałem, czy masz jakieś pomysły?
Wiesz co, są jakieś, są jakieś rozmowy prowadzone yy, na tą chwilę z sprawami takimi menedżerskimi. Poza galą I F M zajmuje się mój trener Piotr Bagiński, tak? I, i faktycznie są różnego rodzaju rozmowy prowadzone z różnymi organizacjami i też w różnych formułach, więc zobaczymy, co przyniesie kolejny dzień, nie?
Czy możemy się na przykład spodziewać walki w boksie?
Nie wiem, no wszystko zależy od tego, czy, czy się dogadamy, yy, czy się dogadamy z różnymi organizacjami, więc nie wykluczam, no jakby lubię wyzwania i, i nie wykluczam, więc jestem otwarty na tego typu zestawienia.
Czyli rozumiem, nie wykluczasz niczego. A powrót do K S W wchodzi w, w grę w ogóle?
W momencie, kiedy wyko-, skończyłaby mi się tutaj, y, umowa z E F M, tak, i nie byłoby, byśmy się dogadali na jakichś rozsądnych warunkach, to oczywiście, że tak. Z mojej strony ja nie zamykam tutaj drzwi do, do K S W, spędziłem tam większą część mojej kariery i jakby wypadkową też tej kariery jest to, gdzie dzisiaj jestem, y, w jakim miejscu, jeżeli chodzi o rozpoznawalność przez ludzi, nie?
No właśnie ta rozpoznawalność, bo czy nie uważasz, że K S W trochę jakby traci te nazwiska, które budowały tą rozpoznawalność? Byłeś ty, byłeś Mamed, był, był Juras, teraz trochę takich nazwisk brakuje. Widzisz jakiś potencjał w, w młodych zawodnikach?
No, potencjał jest ogromny w młodych nazwi-, zawodnikach tam w K S W. Pytanie tylko, czy to są jeszcze te czasy, żeby można było taką popularność zdobyć, nie? Bo jakby jeżeli chodzi o samych zawodników K S W, no to przecież to jest już tutaj najwyższa półka, y, taka zawodnicza i, i mówię, tylko jest pytanie, czy to są jeszcze takie czasy, gdzie tylko sport może się obronić samym sportem, nie?
No właśnie, bo teraz sporo mamy takich walk też może nie do końca sportowych, ale walka, która tutaj, którą ogłosiliście dzisiaj, Normana znowu na zasadach boksu, jakby jak, jak ty to, to byś widział?
Ale my...
Znaczy jak, jak widzisz, jak widzisz to, jak widzisz tą walkę?
No, przede wszystkim cieszę się, że mój przyjaciel Maciej Jewtuszko i Rokes, y, będzie mógł zawalczyć na tej samej gali co ja, bo to są zawsze przyjemne chwile, y, w momencie, kiedy jedziemy sobie razem na galę i spędzamy razem czas przed walką, a dodatkowo jakby motywujemy się nawzajem w szatni przed walką, no i potem świętujemy po wygranych walkach.
Okej. Dobra, to w takim razie wszystko ode mnie. Dziękuję ci bardzo za rozmowę. No i życzę powodzenia w takim razie na walce.